Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Daniel, różnica jest taka, że ty jesteś prawdziwym inwestorem, a wielu ludzi, którzy bawią się w inwestycje, to spek- spekulanci. I być może spekulant na krótką metę zarobi w ciągu kwietnia więcej niż ty, bo postawił wszystko na jedną kartę, kupił maseczki, sprzedał je drożej, hura! Ale na dłuższą metę w skali trzydziestu lat uważam, że ty zarobisz dużo, dużo więcej niż ten spekulant.
Cześć, witam Was serdecznie u mnie w biurze i dzisiejszym moim gościem na, na live jest Jakub Bebączek. Cześć, Kuba.
Dzień dobry, cześć.
Taką wirtualną piątkę, nie wiem, czy to będzie widać, ciach. Jakub jest trenerem mentalnym przede wszystkim, jest to przedsiębiorca, który działa w różnych y, obszarach biznesu, ale też i w nieruchomościach, w których y, można powiedzieć, to nas też łączy. Jakub też jest tak jakby najbardziej znany z tego, że jest trenerem. I jakby razem można powiedzieć działamy w tej branży, chociaż Kuba ma inną specjalizację i w związku z tym, że ma bardzo dużą wiedzę i ekspertyzę w zakresie psychologii i radzenia sobie z różnymi trudnymi sytuacjami i w kwestii mentalnej, postanowiłem go zaprosić, bo, bo wiem, że jest w stanie dać bardzo dużą wartość. Z Kubą znamy się już od kilku lat, tak bardziej na zasadzie wiemy o swoim istnieniu, natomiast tak naprawdę realnie poznaliśmy się na żywo w tym roku, jakieś półtora miesiąca temu w Las Vegas. Tak przypadkiem się poznaliśmy, spotkaliśmy na konferencji. Przegadaliśmy ze sobą tam ładne jakieś półtorej godziny i okazało się, że mamy jakieś takie wspólne, wspólny sposób myślenia, też myślę, że wspólne wartości, tak słuchałem Kuby. Dlatego postanowiłem Kubę zaprosić i zadać mu kilka pytań, bo wiem, że te czasy są trudne teraz i wiele osób sobie z tymi czasami, z tymi sytuacjami, które mają miejsce, nie radzi. Ja bym chciał, żeby Kuba mi odpowiedział na kilka pytań, ale też jakby podzielił się swoimi strategiami na to, jak sobie on właśnie radzi. Więc Kuba, powiedz mi, jak się u ciebie ta sytuacja, jakby może jak to wpłynęło na twoje życie, na twój biznes? Bo wiem, że pracujesz zdalnie od bardzo dawna. I jak to wpłynęło na twój biznes? Powiedz na samym początku.
Tak, myślę, że już wcześniej podjąłem sporo takich decyzji, które dzisiaj w kontekście koronawirusa dają mi trochę ulgi, bo już byłem odrobinę przygotowany na takie historie, które się dzisiaj dzieją. E, takie trzy rzeczy, które podnoszą mój komfort psychiczny, to po pierwsze dywersyfikacja, bo dzięki temu, że działam w czterech różnych branżach, nawet jeśli jakaś branża teraz ma kłopot w trakcie pandemii, to inne na szczęście działają dobrze. Druga rzecz to cash flow, czyli ja jestem takim typem przedsiębiorcy, który zawsze chce mieć górkę na koncie bankowym i niezależność finansową od partnerów, od dostawców, od klientów i dzięki temu też jest nam łatwiej teraz pokrywać koszty. I trzecia sprawa to jest zmotywowany zespół.
Bo teraz, kiedy ja już nie mam praktycznie żadnej kontroli nad tym zespołem, pracujemy wszyscy zdalnie i się nie widujemy, jest bardzo istotne, żeby ci ludzie byli zmotywowani, zaangażowani i żebym mógł im ufać. A że zapracowałem sobie na to wcześniej jako ich szef i przedsiębiorca, to te, teraz ta sytuacja wcale nie jest dla nas taka zła.
Mhm, okej, czyli bo też czytałem twoją książkę i